Gdy jeszcze trwał konflikt, w 1942 roku Karol wstąpił do tajnego seminarium duchownego. Tuż po zakończeniu II wojny światowej przyjął święcenia kapłańskie i wyjechał do Rzymu studiować na papieskim Uniwersytecie Dominikańskim. Po powrocie do ojczyzny wysłany został do parafii Niegowić. Jego proboszcz tak go wspomina. Pokorny, cichy, całe godziny spędzał przy tabernakulum. Wprost heroicznie poświęcał się pracy z młodzieżą. Po roku został przeniesiony do Krakowa, do parafii świętego Floriana. To tutaj przyszły papież zaangażował się w duszpasterstwo młodych, organizował spotkania ze studentami. Nazywany przez nich wujkiem, dla niepoznaki w obawie przed milicją, ubrany w koszulę i krótkie spodnie, wyprawiał się razem z nimi w górskie podróże, pielgrzymki i spływy kajakowe. Owocem jego pracy duszpasterskiej, spotkań i rozmów ze studentami jest książka Miłość i odpowiedzialność. Studium miłości i małżeństwa. Abba Ojcze.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdanów samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie.
Kościół jak drzewo księcia, wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie.
Bóg dawcą jest życia, On wyswobodził nas od śmierci i przygarniając do siebie uczynił swoimi dziećmi. Wszyscy jesteśmy braćmi, jesteśmy jedną rodziną. Tej prawdy nic już nie zaćmi i teraz jest jej godzina.